אנחנו קוראים בספר קבלה למתחיל בעמוד שלוש מאות שלושים ואחת
Czytamy z książki Kabala dla początkujących, stronę trzysta trzydzieści jeden, artykuł
ד', במאמר גם בספר בעמוד מאה שישים וארבע.
Otwarcie do mądrości Kabały, litera czternaście J D.
אז מה אנחנו דיברנו קודם?
Co mówiliśmy przedtem?
אנחנו דיברנו על זה שאחרי שרצון לקבל שהבורא ברא הוא יתפתח, הוא יגיע
Mówiliśmy, że po tym jak chęć otrzymywania się rozwinęła, doszła do y, sytuacji, że ona jest cała, cała do otrzymywania.
הוא כולו מקבל. על ידי האור הוא יתפתח, על ידי האור יתפתח.
Przy pomocy światła się rozwinął sytuację Alef, Bet, Gimel i Dalet.
א', ב', ג', ד', מצד ד' הזה הוא כולו כולו מלא, נקרא אין סוף, עולם אין סוף, או מלכות אין סוף.
W tej sytuacji Dalet, on jest cały pełny i nazywa się światem nieskończoności. Olam Ein Sof albo Malchut Ein Sof.
שיש כאן כל האור וכל הרצון.
Że jest tutaj całe światło i cała chęć.
רצון
Chęć
ואור בפנים,
i w środku światło.
וכולם הם שניים, הם ללא גבול,
I y, obydwoje są bez ograniczenia.
וכל ואז
Całe naczynie i całe światło razem. I w tej sytuacji on odczuwa, że on jest ten otrzymujący, to znaczy, że odczuwa oprócz tej przyjemności, y, odczuwa y, też y, po raz pierwszy tą swoją sytuację w stosunku do tego, który mu daje tą przyjemność.
הוא פשוט מרגיש חוץ מתענוג המצב של עצמו כלפי הנותן הוא מרגיש יש לי תענוג
Więc on widzi siebie jako pełny, pełny do nieskończoności.
הרצון שלי, הרצון גם כן אינסופי,
Moja chęć też jest nieskończona,
אבל
ale
עם כל השלמות הזאת הוא מרגיש אני במצב הזה גם רצון וגם מילוי מקבל.
z całą tą napełnieniem tym on odczuwa, że ja też tą chęć i to napełnianie też otrzymuję.
אני המקבל.
Ja jestem ten otrzymujący.
אז יש מישהו שהוא גבוה, ויש אני,
Więc jest ktoś, który jest wysoko i jestem ja.
והוא הנותן,
I on mi daje,
ואני המקבל.
a ja otrzymuję.
מה? ג. מה? ג. בו.
Poprawa liter.
כן? נו. אה. הנותן. המקבל הרצון אינסוף. זהו, כאן מה הוא מרגיש? הוא מרגיש, הוא מרגיש פגם
Tutaj co on czuje? On czuje defekt w tym stosunku, więc problem to jest stosunek
זאת הבעיה כאן היא בין
pomiędzy
הנותן ובינו.
dającym i nim.
וההרגשה הזאת, הפער הזה,
I to odczucie, ta różnica w tym, co on ma, to jest delta, to jest znak tej różnicy i to daje mu wstyd.
כן, בין הנותן למקבל, מביאה לו בושה.
אני מקבל והוא הנותן.
Ja otrzymuję, a on daje.
וזה
I to mi całkiem likwiduje tą przyjemność.
אני לא יכול לסבול את המצב הזה.
Aż do tego, że nawet nie mogę, nie jestem w stanie tego przyjąć.
ולכן מה שקורה לו אחר כך,
I dlatego, co mu się dzieje dalej, to jest ograniczenie. Cum, cum. On chce przestać otrzymywać to napełnienie, bo nie, nie wie, w jaki sposób pozbyć się tego wstydu.
לא מרגיש מהבושה. מה הוא
Więc ten wstyd go doprowadza do ograniczenia, do ograniczenia z tej chęci.
ואז
I wtedy
במקום זה מגיע למצב שנעשה ריק.
dochodzi do sytuacji, że powstaje w nim pustka.
ריק. אז מעבר ממלא לריק נקרא שמצמצם.
I to y, przejście z pełnego do pustego y, to jest właśnie ten cumcum i to się dzieje z tego, że nie ma wyjścia, bo y, ten wstyd jest tak wielki, że musi z tego uciec.
אין בושה אות י"ד.
Proszę. Litera J dalej czternaście.
וכדי להציל את הנבראים מכל הרחוק הזה, נעשה סוד צמצום האלף, שעניינו שהפריד הבחינה ד' מכל פרצופי הקדושה.
I żeby uratować tych stworzonych, powstał ten cymcum Alef, że, że to została oddalona ta pchina Dalet od wszystkich parcufów świętych.
במידת קבלה ונשארה בבחינת חלל פנוי וריקה מכל אור,
I powstał wtedy y, przestrzeń pusta y, światła
יצרו מסך מתוקן בכלי מלכות שלהם, שלא יקבלו אור,
i powstał y, y, naprawiony ekran y, w naczyniu Malchut, żeby w tym y, y, pchinie Dalet nie dostało światło.
ואז העליון נמשך ומתפשט אל הנאצל,
I to światło, które wtedy przychodziło do niego i ten ekran, który go odpycha,
ונבחן כמו הכאה בין אור העליון לבין המסך.
więc powstało zderzenie pomiędzy światłem górnym i ekranem i w ten sposób powstał, y, powstało też światło odwracające się.
מעלה אור חוזר מלמטה למעלה ומלביש צורות חלק אור נדחה לאחוריו ונקרא אור חוזר, והתפשטו לאור העליון נעשה מסך לקבלה על האור העליון הבחינה ד'.
To światło, które zwraca się od ekranu, nazywa się światłem powracającym i w ten sposób powstało naczynie, naczynie do otrzymywania tego światła zamiast pchiny Dalet.
המלכות אותו שיעור האור חוזר אור נדחה,
Bo wtedy rozwija się Malchut odpowiednio do światła odwracającego
מלביש לאור העליון מלמטה למעלה,
i w ten sposób
גם למעלה למטה, וזה מתלבש באורות
ona też schodzi z, z góry w dół i w ten sposób światła ubierają się w naczyniach w, tych, w tym świetle zwracającym się.
דהיינו הוא סוד וגוף שבכל מדרגה.
I to jest właśnie ta tajemnica głowy i ciała w każdym stopniu.
כי הגעה מראש מדרגה נעשה אור חוזר ממטה
Bo w ten sposób powstaje światło powracające z góry do dołu i czuje, że dziesięć sfirot w stosunku do dziesięć sfirot roż, które są korzeniami naczyń, bo tam nie może być jeszcze ubranie całkowicie. I po tym, jak Malchut się rozwija z tym światłem powracającym z góry w dół, wtedy kończy się światło zwracające i powstają naczynie dla górnego światła. I wtedy wchodzi ubranie świateł do, w naczyniach i powstaje ciało do następnego stopnia, czyli skończone naczynie. Co on tutaj nam chce powiedzieć? Zamiast tego otrzymywania, które przyjmuje, powoduje wstyd, naczynie próbuje jak może sobie zrobić to przyjęcie. My mówimy tutaj o czymś, co jest niezbędne, to nie jest o filozofii. My mówimy, co jest niezbędne, tak jest w przyrodzie, o prawach. Więc jeżeli chęć otrzymywania dostało przyjemność odpowiednio do swojej chęci, czuje przyjemność, czuje smak, później w tym napełnieniu on odczuje jakiś coś, co się nazywa wstyd i wtedy on się ogranicza, bo on woli być pusty, żeby nie odczuwać tego wstydu. Bo ten wstyd jest gorszy niż odczuwanie tego głodu. Tutaj miał napełnienie sto procent, tutaj jest pusty do stu procent, a tutaj jest wstyd. To znaczy, że wstyd jest taki wielki, że nie warte jest to przyjęcie napełnienia. Nawet nie, nie troszeczkę, nawet nie połowa, nie ćwierć, nic. W ten sposób on się czuje, że nawet gram jak przyjmę, że nie warto mi to zrobić. Bo rozpacz z tego będzie większa niż przyjemność. Rachunek jest prosty, w wadze to sprawdzamy. Więc on robi inny rachunek. Jak ja mogę zrobić tutaj teraz połączenie moje z tym dającym? Co ja czuję w tym wstydzie? Ja nie czuję wstyd, że jest mi źle. Na przykład jak coś dostaję i dostaję uderzenie prądu. Tak jak to robimy ze zwierzętami, różne tam e, e, sprawdzania.
לעומת המשפיע.
Wstyd jest tego, że ja dostaję ten wstyd od tego, że czuję, jak On mnie kocha i On mi daje, i jaki ja jestem wstrętny, że ja tylko dostaję i nie obchodzi mnie On. Więc tam się właśnie ten stosunek do właściciela, do Stwórcy zaczynam tam odczuwać.
מה הוא מתחיל להרגיש?
On tutaj zaczyna odczuwać w środku, oprócz chęci otrzymywania, czuje emanację i ile ona jest wyższa i jak ona jest lepsza
יותר גבוהה, נעלה, היא באמת מגיעה
i jak ona wychodzi właśnie od gospodarza, od właściciela, a on jest odwrotny ode mnie.
הרצון לקבל, הוא מתחיל
Oprócz tej chęci otrzymywania, on zaczyna odczuwać coś ludzkiego, co się nazywa Adam, że to jest podobny do tego wyższego, do Stwórcy.
זאת אומרת, נעשה בו חוץ מרצון לקבל,
Powstaje, powstaje w nim oprócz chęci otrzymywania te y, odczucie, kto jest ten Stwórca, kto jest ten, który daje, który daje tą miłość, tą emanację, ten stosunek i to wszystko, y, że przez to po to go zrobił i żeby po to mu daje. Więc on dostaje y, te wszystkie cechy y, tego górnego, ale na odwrót, w minusie.
האלו הם
I dlatego te wszystkie cechy budują w nim właśnie to odczucie takie straszne, które jest aż tak wielkie
יותר ממנו.
w stosunku do tego pomiędzy tym wielkim a sobą. Dlatego nie ma problemu zrezygnować z przyjemności, bo Stwórca jest dużo większy od niego i jeżeli Stwórca mu daje właśnie ten stosunek, Stwórca pokazuje mu swoją miłość, że on jest dobry i dobrotliwy,
שהמשפיע,
że on jest emanujący.
וזה נותן לו
I to daje mu tą możliwość zrobić ograniczenie na wszystko.
לעשות
I wtedy co?
הגיע ליד
I z tego on dochodzi do stosunku innego, do emanującego.
למשפיע, הוא אומר,
On mówi, jeżeli ja w tej, przy pomocy mojej chęci otrzymywania
ברצון לקבל